Cześć! Dzisiaj będzie o orgazmach. A dokładniej o tym, czy istnieje coś takiego jak orgazm pochwowy i czy to by na pewno jest ten jedyny i właściwy. Zapraszam. Z tymi orgazmami to jest tak, że lubimy sobie stwarzać problemy. I często dostaję pytania od kobiet, które nigdy nie przeżyły orgazmu pochwowego e, i się denerwują, pytają, czy to jest normalne i jak się mają tego nauczyć. Podobnie partnerzy często piszą do mnie z pytaniem, jak zaspokoić partnerkę, ona nigdy ze mną nie dochodzi. No i tak naprawdę winny wszystkiemu jest Freud. To jest taki koleś, który dawno temu stwierdził, że orgazm pochwowy to jest ten jedyny i właściwy, a orgazm łechtaczkowy jest niedojrzały. W ogóle naukowcy kiedyś stwierdzili, że skoro mężczyzna, żeby spłodzić potomka, potrzebuje orgazmu, to kobieta również go potrzebuje i osiągnie go oczywiście pod, poprzez penetrację. Prawda jest jednak taka, że odpowiednikiem męskiego penisa jest kobieca łechtaczka, a nie pochwa. Orgazm podczas penetracji jest naprawdę rzadkim zjawiskiem. Osiąga go mniej niż trzydzieści procent kobiet i to też nie zawsze. E, czy w takim razie te pozostałe kobiety, czyli ponad siedemdziesiąt procent, osiąga orgazm niedojrzały? No nie, to jest głupota, bo nie ma różnych orgazmów. Owszem, każdy może być inny, możemy go doświadczać w inny sposób, inaczej odczuwać, bo orgazm to jest takie nagłe uwolnienie napięcia seksualnego, ale nie ma różnych rodzajów orgazmu. Są tylko różne drogi, które prowadzą do jego osiągnięcia. Można oczywiście dojść poprzez penetrację, poprzez stymulację łechtaczki, sutków, płatków uszu, czy ssanie małego palca u prawej stopy, no ale nie mówimy wtedy o orgazmie stopowym. Orgazm można też osiągnąć podczas ćwiczeń, podczas snu, yy, czy w trakcie stymulacji partnera bądź partnerki, gdy sami nie jesteśmy stymulowani. I myślę w ogóle, że za często skupiamy się na tym, żeby osiągnąć jakiś konkretny orgazm, zamiast cieszyć się sobą, swoją bliskością, uczyć się siebie nawzajem. No bo tak, seksu trzeba się nauczyć. I z każdym kolejnym partnerem bądź partnerką uczymy się go od nowa. No i penis to nie jest magiczna różdżka. Kobieca pochwa w większości przypadków, ponad siedemdziesiąt procent, jest dość słabo unerwiona i nie wystarczy po prostu pchać tego penisa, jakby tam na końcu był jakiś magiczny przycisk, który po prostu trzeba parę razy tryknąć, żeby mieć ten orgazm. No, tak to nie działa. I nie zapominajcie, że seks to nie jest tylko penetracja. Jeżeli dojdziesz pomagając sobie dłonią bądź jakimś gadżetem, a nie tylko dzięki penisowi partnera, to to też się liczy. Nie narzucajcie sobie jakichś dziwnych znaczeń tych orgazmów, nie stopniujcie ich, tylko po prostu cieszcie się tym, no bo seks to jest zabawa i próbujcie, testujcie, sprawiajcie sobie przyjemność, no i osiągajcie te orgazmy w taki sposób, w jaki lubicie i w taki sposób, w jaki potraficie, bo nie ma czegoś takiego jak lepszy czy gorszy orgazm. Dobra, bo się nakręciłam mówiąc o tych orgazmach, ale serio dziewczyny, nie odbierajcie sobie tej przyjemności.
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Chodźcie na Facebooka, na Instagram, na Twittera i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, pa!